Twoje włosy stają się coraz cieńsze? Prawdziwą przyczyną nie są hormony ani wiek, jak wielu myśli. W rzeczywistości winowajcą jest niedobór bardzo ważnego, a rzadko badanego minerału cynku. Statystyki pokazują, że ponad trzydzieści procent populacji cierpi dziś na jego niedobór, mimo że jest to pierwiastek niezbędny do budowy zdrowych włosów. Cynk nie tylko wspiera strukturę włosa, ale także reguluje hormony odpowiedzialne za jego wzrost. Gdy go brakuje, mieszki włosowe słabną, włosy rosną wolniej i wypadają częściej. Mało kto wie, że nadmierne spożycie rafinowanych węglowodanów, takich jak chleb, makaron czy ciasta, może wyczerpać zapasy cynku w organizmie, co pogarsza problem wypadania włosów. Dlatego jeśli chcesz odzyskać gęste i mocne włosy, zacznij dostarczać organizmowi wystarczającą ilość cynku i ogranicz rafinowane węglowodany już dziś. Czy wiesz, że możesz mieć jego niedobór? Napisz w komentarzu włosy, a pokażę Ci, jak skutecznie uzupełnić cynk. Nie zapomnij też zaobserwować mnie, aby otrzymywać więcej przydatnych porad i wiedzy.